O użyczenie bezpłatnego kompostownika może wystąpić każdy mieszkaniec, który spełnia kilka wymogów.
Jeżeli ktoś ma duży ogród i ma dużo roślin, to rzeczywiście warto i staraliśmy się to właśnie umożliwić, czyli fundując czy dystrybuując kompostowniki plastikowe, które umożliwiają poprawną kompostowanie bioodpadów. I mamy nadzieję, że dzięki temu ci, którzy potrzebują surowca w ogrodzie, też będą mogli z tego korzystać.
Jakby tego było mało, Centrum Usług Komunalnych obiecuje też bezpłatną edukację.
Zadbamy o to, jak to kompostować, żeby sąsiadom też nie pachniało brzydko, żeby sąsiedzi nie mieli problemu, więc jednocześnie edukujemy, jak poprawnie kompostować. Z drugiej strony dajemy coś, co pozwala to wykorzystać na swojej działce, więc mamy nadzieję, że te kompostowniki, które mamy, około stu trzydziestu sztuk, szybko się rozejdą.
Oczywiście raz jeszcze dodajmy, użyczenie kompostownika jest za darmo, zatem kto pierwszy, ten lepszy.
To jest rozdawane za darmo dla tych, dla tych osób, które mają deklarację na odpady, mają e, działkę przy domu i mają możliwość kompostowania odpadów.
A ile finansowo na kompostowniku zyskują mieszkańcy?
Ulga wynosi cztery siedemdziesiąt pięć na osobę na posesji, czyli jeżeli powiedzmy jest nas czwórka w rodzinie, no to jest to dziewiętnaście złotych.